Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj gramy w najbrzydszego Counter-Strike'a, jakim o dziwo jest Counter-Strike Global Offensive. Dziwne, nie? No ale tak wygląda. Już nagrywałem z tego odcinki, swoją drogą, jeżeli chcecie to zrobić CS-owi biednemu, to linka do tego będziecie mieli w opisie, ale nie zachęcam was do tego ze względu na to, że prawdopodobnie można dostać za to vac bana, ale jak dacie dużo łapek w górę pod tym odcinkiem i dużo komentarzy, że chcecie, to nagram rankeda z takimi ustawieniami. Popatrzcie, no <laughs> już widać, że będzie coś nie tak. No z takimi ustawieniami nagramy rankeda. Mówię, można za to prawdopodobnie dostać vac bana, bo to jest ingerencja w pliki gry, to jest inject, ale czego się nie robi dla widzów, a poza tym można założyć sobie darmowe konto i wiecie, dostać na nim vac bana, także nie wiem, pogramy sobie rankedy. Jezu, oni okropnie wyglądają, w ogóle oni wyglądają z daleka, jakby byli łysi, w sumie nawet z bliska, tak jakby łysieli, tak jak ja trochę. Ale w sumie ciekawie by się nagrywało rankeda na takich ustawieniach. Ogólnie na przykład ja uważam, że to jest tak, wiecie, jakby nie dziwię się, że za to banują. Może to nie poprawia jakoś super widoczności, chociaż w sumie z drugiej strony poprawia bardzo. Poczekajcie, zobaczymy sobie takiego CDK, no popatrzcie, jak on się mega rzuca, nie? Tak mi się wydaje tutaj. Co, w ogóle chyba nawet cieni nie ma jakoś super, nie no, są jakieś cienie, ale popatrzcie, są tak kwadratowe, nie? Normalnie one, z tego co pamiętam, tak strasznie przechodzą. W każdym razie strasznie wszystkie teksturki rzucają się po prostu w oczy dzięki temu, bo wszystko jest takie jednolite i no łatwo zobaczyć kogoś. No popatrzcie, tutaj też byśmy zobaczyli o wiele szybciej CTK. Wiadomo, może nie jakoś perfekcyjnie, ale na pewno o wiele szybciej niż normalnie. Zawsze w tym spocie się kampią CTki i trudno je zestrzelić, trudno je zauważyć. No ale z takimi teksturkami, no to <laughs> bardzo, bardzo prosto. Ogólnie ja sobie sprawdzałem wszystkie mapy, oprócz cache'a nowego, z taką brzydką grafiką, dlatego sprawdzimy sobie cache. Jeżeli chcecie więcej map, żebyśmy sprawdzili sobie w następnych odcinkach, to napiszcie, ja chętnie nagram. Zostawcie też lajka, żeby ciągle o lajki, o komentarze i tak dalej, ale trzeba, to po pierwsze, a po drugie wtedy będę wiedział, że chcecie. Boże święty, no teraz to serio wygląda jak Czarnobyl. Kurde, ale powiem wam, że wygląda to jak taka low poligonowa gra, no, <laughs> no co mogę więcej powiedzieć, ale naprawdę dziwne, no. Może jestem dziwny, ale mi się to podoba. <laughs> Naprawdę, mi się to podoba. Dałbym sobie to na tapetę. W sumie zrobię zdjęcie na tapetę. Serio, wygląda to dosyć ciekawie. Zobaczcie, jak ktoś chce, to niech sobie zrobi zdjęcie na tapetę. No dla mnie to wygląda przegenialnie, naprawdę. Wygląda <laughs> tak fajnie. Wymyśliłem sobie wyzwanie, żeby znaleźć jakiś model, który nie ucierpiał przez to. I zastanawiam się, czy uda mi się znaleźć. Jak uda mi się znaleźć, to wam chętnie pokażę. No a ptaszki sobie ładnie latają. Ptaszki chyba są nienaruszone. Kurde, powiem wam szczerze, że chętnie bym znalazł jakiś taki model. Co prawda nie znam jakoś super tej mapy, bo łącznie grałem na niej może z 4 razy. I wydaje mi się, że znalazłem kandydata. Prawdopodobnie jest to drabina. Nie, dobra, nie, drabina też jest naruszona. Ona chyba jest troszeczkę bardziej jakby poniszczona, tak mi się wydaje. Co się w ogóle z tym stało? Czy to było takiego koloru? Nie wiem. Może? Powiem wam, że chyba nie jestem w stanie znaleźć żadnej teksturki, która nie była naruszona, a raczej nie jest naruszona tym ustawieniem. Serio, nie jestem w stanie, przeleciałem całą mapę, <laughs> hehe, no i nie mogę nic znaleźć. Jak wy znajdziecie coś, jak ściągniecie i będzie wam się chciało potestować, to piszcie w komentarzu. Zastanawiam się jeszcze, jak na przykład na Office'ie, w ogóle <laughs> zobaczcie, jak to też fajnie wygląda, no. O, z daleka? No ale z daleka o to chodzi, bo to jest LOD.
W każdym razie z daleka to trochę nawet wygląda dosyć realistycznie ten krzaczor, chociaż w sumie nie. <laughs> Co to jest? To są gazety chyba, już nawet nie pamiętam. Myślałem, bo chyba nie, tutaj na ekranie w CS:GO nie ma nic na monitorze chyba. Może jest? Kurde, żebym sprawdził. Wyjdę może na głupkę, ale serio nie pamiętam. A jeżeli chodzi o ekwipunek, bo pewnie też niektórych to będzie ciekawić, to tak wyglądają mniej więcej niektóre skiny. Na przykład MP7 wygląda z ikoną przynajmniej jakby była biała, ale jak już się ją powiększy, to wygląda tak. W sumie spoko. Gram swoją drogą na drugim koncie, żeby w razie W nie dostać <laughs> vac bana na CS-a. O, na przykład tutaj są chyba zdjęcia, bo też teksturki dopiero jak powiększymy, to widać, że są gorszej jakości. O, na przykład MP5 wygląda dosyć legitnie, tak mi się wydaje. Nie wygląda jak obłąkana. UMP no już trochę gorzej. O, znalazłem w końcu teksturę, która jest nienaruszona. To jest na pewno nienaruszona. No, swoją drogą to jest South Park, to jest chyba easter egg, nie? Bo Central South Office Park. Central Office? Central South? <laughs> W każdym razie South Park, to jest nawiązanie. South Park, wiecie, South Park, taki serial. Nie dla dzieci, nie polecam dla dzieci na pewno. Także zadanie z poprzedniej mapy wykonane. Jedyna teksturka, która nie została naruszona LOD. Nie ma co przedłużać, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz i pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, jeżeli jesteście nowi albo jeżeli jesteście starzy i powracający, a nie oglądaliście mnie, bo nie.